Cześć! Dziś mija mniej więcej rok czasu od momentu, kiedy zostałem użytkownikiem programu Luminar Neo. Postanowiłem wtedy, że spróbuję potraktować ten program jako główne narzędzie do mojej pracy zawodowej, do obróbki zdjęć w obszarze zawodowym. I było to podyktowane przede wszystkim tym, że zaobserwowałem w trakcie testów, że algorytmy tego programu są bardzo wysokiej jakości i efekty, które mogę osiągnąć przy użyciu tego programu, są po prostu bardzo dobre. Lepsze niż w przypadku innych programów, które testowałem. Może nie w każdym elemencie, może nie w każdym obszarze, ale generalnie jednak tak. I podjąłem taką decyzję pomimo tego, że w tamtym czasie ten program trochę kulał, szczególnie jeżeli chodzi o kwestię ogólnej wydajności i trochę też stabilności. Przede wszystkim miewał problemy z, z obróbką większej ilości zdjęć naraz. To znaczy, jeżeli pracowaliśmy nad y, zdjęciami na przykład z jakiejś imprezy okolicznościowej, gdzie trzeba było obrabiać setki tych zdjęć, to wtedy mocno zwalniał, a także eksport zdjęć bywał bardzo powolny. Było to irytujące, ale jednak te dobre efekty spowodowały, że postanowiłem dać temu programowi szansę. Jak oceniam ten program po roku czasu? Czy się zmienił? Czy jestem z niego zadowolony? W największym skrócie, tak, jestem z niego bardzo zadowolony, wciąż go używam i program bardzo się zmienił na plus. Przede wszystkim w obszarze właśnie tej wydajności. Dziś ze względu na bardzo częste update'y, na bardzo częste aktualizacje, wydajność jest już na zadowalającym poziomie. Co nie oznacza, że nie mogłoby być lepiej. Mogłoby, ale jestem dobrej myśli. Jeżeli postęp będzie taki jak w przeciągu tego roku, to tylko się cieszyć. Natomiast nie tylko na tym oczywiście skupiali się inżynierowie, programiści i projektanci programu. Dodano bardzo wiele nowych narzędzi, nowych funkcjonalności, w tym wiele bazujących na sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja czasami się przydaje. Osobiście uważam, że te narzędzia sztucznej inteligencji, które potrafią coś na przykład zamienić w zdjęciu, albo coś wygenerować, albo coś tam usunąć, należy traktować jedynie jako taki dodatek, który w pewnych sytuacjach może znaleźć swoje zastosowanie, ale na pewno nie będzie to główny powód, dla którego wybiera się taki czy inny program. Jeżeli ma to być program do obróbki zdjęć, bo zupełnie co innego, jeżeli jest to program do tworzenia grafiki. Ale nie mówimy o takim programie, mówimy programie, o programie do obróbki zdjęć. Natomiast dodano też wiele innych narzędzi, które naprawdę znajdują zastosowanie w pracy zawodowej i niektóre zdjęcia, powiedzmy sobie przeciętne, mogą zmienić w znacznie lepsze.
Jednym z takich narzędzi jest oświetlenie studyjne, a innym ponowne oświetlenie. W największym skrócie przy użyciu tych narzędzi można na zdjęciu stworzyć wrażenie, że było ono zupełnie inaczej oświetlone niż było w rzeczywistości. I czasami w pewnych sytuacjach absolutnie może być to przydatne i może zrobić naprawdę bardzo dużą różnicę na plus. Co nie oznacza oczywiście, że nie powinniśmy dbać przede wszystkim o to, żeby robić jak najlepsze zdjęcia już na samym planie zdjęciowym. No ale nie zawsze jest taka możliwość, szczególnie w sytuacjach reportażowych z tym światłem bywa różnie. Nie zawsze mamy możliwość odpowiedniego ustawienia lampy, w ogóle nie zawsze mamy możliwość, żeby błyskać lampą. A więc jeżeli zrobiliśmy fajne zdjęcia z reportażu i możemy je poprawić takim narzędziem, spowodować, że będą one dużo bardziej przyjemne w odbiorze, czemu tego nie zrobić? Po to są te narzędzia, żeby z nich kreatywnie, ale też mądrze korzystać. A więc pod względem użytkowym program bardzo się zmienił na plus i myślę, że ten trend będzie utrzymywany. Co mi się jeszcze podoba? Podoba mi się, że program się zmienia w oparciu o to, co mówią jego użytkownicy. Zespół, twórcy programu słuchają ich sugestii, ich spostrzeżeń, ich różnych rad i w miarę możliwości implementują to, wprowadzają w życie. Tak więc, jeżeli jesteśmy użytkownikami tego programu, to warto pisać do supportu, warto im mówić, co byśmy ewentualnie widzieli, co byśmy chcieli, co mogłoby się zmienić, co mogłoby pracować lepiej. Jest bardzo duża szansa, że te nasze sugestie, te nasze spostrzeżenia zostaną wysłuchane i zmiany zostaną wprowadzone. Świetną rzeczą wprowadzoną przez zespół, przez twórców jest też bardzo duża ilość materiałów edukacyjnych i to dotyczących nie tylko samego programu, sposobu korzystania z tego programu i poszczególnych jego funkcji, ale również dotyczących po prostu fotografii i to w różnych gatunkach, w różnych dziedzinach. Wejdźcie sobie na stronę Luminar Neo i tam znajdziecie cały segment dotyczący różnego rodzaju kursów, porad i tym podobnych rzeczy. Zdecydowanie polecam, znajdziecie tam naprawdę dużą wartość i znakomita część, nie wiem czy większość, ale duża część tych treści to są treści darmowe. Część jest też płatna. Skoro jesteśmy już przy pieniądzach, uważam, że program oferuje znakomitą relację możliwości i jakości do ceny. W tej chwili zresztą wciąż trwa taka promocja, link znajdziecie w opisie filmu. Promocja jest związana z zaświętowaniem drugiej rocznicy obecności programu na rynku i rzeczywiście przedstawia bardzo dużą wartość ta promocja, dlatego że za chyba trzysta dziewiętnaście złotych za plan dwuletni yy, macie dostęp do programu, który będzie ciągle aktualizowany przez te dwa lata, ale dostajecie też paczkę różnego rodzaju lutów, nakładek, tekstur, yy, nieb i tym podobnych rzeczy, a także roczne członkostwo w programie X. Dzięki temu też macie różnego rodzaju dodatki, zniżki na ewentualne zakupy w sklepie. Generalnie jest to naprawdę spora wartość. Gdyby chcieć za to wszystko zapłacić normalnie poza promocją, to by to kosztowało około tysiąc osiemset złotych.
W tej promocji macie to, zdaje się, za trzysta dziewiętnaście. Jeżeli chcecie kupić ten program, w tej chwili jest świetna ku temu okazja, ale to tak na marginesie. Natomiast ogólna wartość tego programu, to co on umożliwia za takie pieniądze, to jest chyba mistrzostwo świata. Naprawdę. Nie znam żadnego innego programu, który by oferował tak dużo, tak wysokiej jakości narzędzi, który by umożliwiał uzyskiwanie takich efektów za tak niską cenę. Na przykład, czym się jeszcze wyróżnia Luminar Neo? Ma możliwość pracy na warstwach. I te warstwy umożliwiają nie tylko dodawanie jakby innych zdjęć, czy elementów innych zdjęć, czy elementów graficznych, ale umożliwiają też pracę nad tym samym zdjęciem, tyle tylko, że w wybrany, powiedzmy sobie obszarowo również na maskach sposób. I każda z tych warstw może być obrabiana przy użyciu dokładnie tego samego zestawu narzędzi, czyli wszystkich narzędzi dostępnych w programie, co nasze podstawowe główne zdjęcie. Jest to funkcjonalność, która na pewno nie występuje w Lightroomie, na pewno nie występuje w D X O i nie wiem, czy występuje w jakimkolwiek innym programie tego rodzaju, bo w Photoshopie występuje, czy w Affinity Photo, ale to są inne programy, one mają jakby inny profil. Natomiast taki program do obróbki wielu zdjęć to jest chyba jedyny właśnie program, który ma taką możliwość. Generalnie świetną rzeczą jest też, że właściwie każde narzędzie w tym programie, nawet jeżeli pracujemy tylko na jednej warstwie, tej podstawowej, może być użyte wielokrotnie. Na przykład główne narzędzie opracowanie może być, jak każde inne, może być użyte tyle razy, ile chcemy, bez żadnych ograniczeń. W niektórych przypadkach to się naprawdę przydaje i mamy po prawej stronie taką sekcję edycję, która jest swego rodzaju historią tego, co robimy, historią użycia poszczególnych narzędzi. Każde użycie danego narzędzia stanowi właśnie jakiś tam etap tej postprodukcji, powiedzmy sobie taką symboliczną warstwę, którą można zmienić, do której można wrócić, gdzie można wprowadzić jakieś regulacje, zmiany, albo można ją w ogóle wyrzucić. To tylko i wyłącznie od nas zależy, co z tym zrobimy. A więc jest to też ciekawa funkcjonalność, która jest nietypowa i która jest charakterystyczna chyba tylko dla tego programu, jeżeli chodzi o programy tego rodzaju. Przy tym wszystkim program jest też bardzo prosty w obsłudze. Interfejs jest przejrzysty, jasny, czytelny i właściwie wszystko jest podane jak na tacy. Wystarczy się troszeczkę tylko zapoznać z ogólną filozofią działania tego programu, żeby już wiedzieć, o co tutaj chodzi. Zajrzeć też w tą sekcję edycję, bo to jest, tak jak wspomniałem przed chwilą, coś nietypowego i charakterystycznego dla tego programu, ale kiedy tylko się z tym zapoznamy, to praca w programie jest bardzo prosta, bardzo przyjemna, szybka i przede wszystkim dająca bardzo dobry efekt.
Jeśli mowa o tych dobrych efektach, program podobno wyróżnia się tym, że w bardzo dobry sposób, w bardziej skuteczny sposób niż inne programy, potrafi odzyskiwać światła. Oczywiście, jeżeli pracujemy na plikach R A W. Podobno, ja nie mogę tego zweryfikować, bo nie pracuję na programie Lightroom, podobno Luminar radzi sobie właśnie pod tym względem nieco lepiej niż, niż Lightroom. I generalnie spotkałem się z wieloma takimi komentarzami, że efekty obróbki zdjęć w Luminarze potrafią być wyraźnie lepsze niż w Lightroomie. Jeszcze raz powtarzam, nie potrafię tego potwierdzić, nie jestem użytkownikiem programu Lightroom, ale w porównaniu na przykład do SilkyPix, czy w porównaniu do innych programów, z którymi miałem zet-, z którymi się zetknąłem, jak na przykład D X O, wydaje mi się, że tak rzeczywiście jest. Wtedy, kiedy zastanawiałem się nad wyborem nowego programu, bo SilkyPix, którego używałem wcześniej, okazało się, że nie obsługuje, wtedy nie obsługiwał, y, plików z S pięć dwa, którego sobie wtedy kupiłem. Sprawdzałem też D X O Photolab, chyba wtedy w wersji szóstej. I byłem bardzo bliski kupna tego programu, ale pod paroma względami jednak mi nie pasował i porównanie właśnie z Luminarem wypadało lepiej na korzyść, y, znaczy wypadało na korzyść Luminara. I chyba też zwróciłem uwagę na to, że zarządzanie światłami w Luminarze jest lepiej pomyślane niż w D X O. To nie oznacza, że D X O jest złym programem, żebyście mnie nie zrozumieli. Tak jak wspomniałem, byłem bardzo bliski zakupu, to bardzo dobry program. Ale jednak pod paroma względami Luminar był lepszy, przynajmniej jeżeli chodzi o moje potrzeby, w mojej ocenie. A jedną z rzeczy, które mnie przekonały do Luminara, to był też zestaw bardzo dobrych narzędzi do obróbki portretu. Znajdziemy tam bardzo dobre narzędzie do poprawiania niedoskonałości skóry. Znajdziemy bardzo dobre narzędzie do pracy nad elementami twarzy, że tak to ujmę, czyli możemy sobie pracować osobno nad oczami, e, osobno nad brwiami, osobno nad ustami, nawet nad bielą zębów. Działa to bardzo dobrze, działa to bardzo naturalnie. Oczywiście każdego narzędzia można użyć w sposób przesadny i tego należy się wystrzegać. Natomiast nie jest to tak łatwo z-, zrobić, y, używając tych narzędzi. Generalnie jestem bardzo z nich zadowolony, absolutnie znajdują zastosowanie. Jedno z narzędzi może służyć nawet trochę do modelowania sylwetki. Rzadko tego używam. Uważam, że tego typu narzędzi należy używać z bardzo dużą ostrożnością, ale parę razy się przydało i efekty wyglądają dobrze i wiarygodnie i bardzo naturalnie. Najważniejsza w sumie sprawa. Luminar posiada też wiele narzędzi do obróbki kolorystycznej i to wiele takich też wydaje mi się unikalnych dla tego programu.
Wspominałem o nich zresztą w innych filmach, może już w tej chwili nie będę się powtarzał. Ale pod tym względem naprawdę mamy bardzo spory wybór i jak zwykle działa to rzeczywiście, rzeczywiście bardzo dobrze. Fajną rzeczą jest też możliwość stosowania presetów i spory wybór tych presetów. I ze strony Luminar Neo możemy sobie ściągnąć też sporo presetów darmowych. Są też oczywiście płatne, ale jeżeli jesteśmy członkiem tego programu X, no to wtedy mamy duże zniżki na zakup czegokolwiek ze sklepu. Presety możemy oczywiście sobie również sami tworzyć. To jest akurat funkcjonalność, która jest często spotykana w programach tego typu, ale fajnie, że tutaj też jest i fajnie, że jest to proste, pomyśl-, prosto pomyślane. I ciekawostką jest, nie wiem czy tak jest w innych programach, że przy presecie istnieje slider, którym po prostu możemy sobie regulować jakby stopień zaaplikowania tego presetu. Ciekawe rozwiązanie i często bardzo przydatne, dlatego że niektóre ustawienia zawarte w tym presecie dla danego zdjęcia mogą być na przykład za mocne. A jeżeli je troszeczkę cofniemy, to może być akurat dokładnie to, czego szukamy, a więc to jest taka funkcjonalność, którą często znajdujemy też przy aplikacji, przy aplikowaniu lutów, które zresztą, z których też możemy zresztą w tym programie korzystać. A do aplikowania lutów w programie Luminar Neo służy takie narzędzie, które, o ile dobrze pamiętam, nazywa się Nastrój. Bardzo fajne narzędzie, które daje też spore możliwości wpływania na charakter tego luta. Możemy go w pewnym stopniu dość sporym edytować. I o innych fajnych narzędziach czy mocnych stronach tego programu można by mówić jeszcze bardzo długo, ale nie o to chodzi, żeby mówić o wszystkim tutaj, co mi się podoba i o wszystkim, co jest godne uwagi. W tym celu najlepiej sobie jest ściągnąć demo i samemu się zorientować. Link zresztą też znajdziecie w opisie filmu. Teraz Wam powiem o paru rzeczach, które jeszcze mi się nie do końca podobają w tym programie i które wymagają zmiany. Jedną z rzeczy, które mnie irytują, jest mało precyzyjny panel krzywych i zupełnie nie rozumiem, dlaczego tak jest. Panel krzywych jest niewielki i ma taką cechę, że mały ruch myszką może spowodować dużą różnicę. I jeżeli chcemy troszeczkę cofnąć, no to jest to bardzo trudne ze, ze względu na to, że może być nam po prostu bardzo trudno zrobić na tyle mały ruch myszką, żeby precyzyjnie trafić w ten obszar, którego szukamy. A więc ten panel w mojej wyobraźni powinien być znacznie większy, powinien mieć możliwość wpisywania współrzędnych numerycznych, jeżeli chodzi o ustawienie, ułożenie punktów na tym panelu, poszczególnych punktów na krzywych. I to by znacznie poprawiło jego funkcjonalność. Najlepszy panel krzywych, jaki w życiu widziałem, ma SilkyPix.
I to zarówno w wersji płatnej, jak i w tej najprostszej, darmowej. Jest on całkowicie konfigurowalny, można go sobie na przykład powiększyć do dowolnego rozmiaru. Praca na tych krzywach, krzywych w SILKYPIX jest super precyzyjna, no naprawdę świetnie to pomyślano. I gdyby zespół Luminar Neo chciał wziąć przykład z SILKYPIX, byłoby to naprawdę świetną rzeczą i gorąco do tego zachęcam Was, luminarze, żebyście ten panel krzywych zmienili, żeby on był po prostu bardziej precyzyjny, żeby dało się z niego korzystać w taki, na takim już zupełnie profesjonalnym poziomie. To jest chyba jeden, może nawet jedyny element tego programu, który sprawia wrażenie trochę amatorskiego. Panel krzywych, poprawcie to, bardzo Was proszę. Druga sprawa, która mnie irytuje, jest dla mnie trochę niezrozumiała, to to, że program wciąż nie czyta poprawnie, nie otwiera poprawnie plików high-res z aparatu Panasonic S pięć dwa. W związku z tym w tym programie ten tryb jest po prostu nieużywalny. Nie wiem, czemu tak jest i to też jest sprawa do naprawienia i to im szybciej, tym lepiej. I wreszcie trzecia rzecz. Co prawda już znacznie poprawiona na przestrzeni tego ostatniego roku, ale wciąż, gdy używamy, gdy pracujemy nad większą ilością plików, powiedzmy sobie powyżej stu, i wprowadzamy tam dużo zmian, dużo edycji i potem renderujemy te pliki, trwa to wolno i program działa też wolno. W niektórych przypadkach nawet potrafi się wciąż zawiesić. No to też wymaga jeszcze wciąż poprawy, chociaż jak wspomnia-, jak wspomniałem przed chwilą, i tak jest znacznie, znacznie lepiej niż było rok temu. Ale jeszcze należy to poprawić. Oprócz tego jestem z tego programu naprawdę zadowolony. Jeżeli chodzi o moje potrzeby, jest on więcej niż wystarczający. Po prostu. Działa to bardzo dobrze. Jakość tych wszystkich algorytmów, tych wszystkich narzędzi i efektów uzyskiwanych przy ich użyciu jest bardzo wysoka. Powtórzę to po raz kolejny, ale za każdym razem, gdy zwracam na to uwagę, dociera do mnie, jak to dobrze działa. Więc mam nadzieję, wybaczcie, wybaczycie mi to, że czasem się powtórzę, jeśli o to chodzi. A więc ogólnie jak najbardziej jestem zadowolony z tego programu i zdecydowanie będę z niego dalej korzystać i spodziewam się, że będzie tylko lepiej. Prawdopodobnie dojdą jakieś nowe narzędzia, jakieś nowe funkcjonalności. Nie wiem jakie, ale wiem, że zespół pracuje nad kolejnymi możliwościami i pewnie w niedługim czasie będziemy mogli już z nich korzystać. A jeszcze wracając właśnie do tej relacji jakość możliwości, cena, No, szczerze powiedziawszy, nie znam programu, który by dawał, też się powtórzę, który by dawał większą, lepszą jakość za tą cenę. Nie znam. A więc jeżeli budżet gra rolę w waszym przypadku i nie chcecie płacić dużo za zawodowe programy, bo bywają bardzo kosztowne, to Luminar Neo jest tym programem, na który warto zwrócić szczególną uwagę. I to chyba wszystko, o czym chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Jeżeli jesteście zainteresowani tą promocją, o której wspomniałem, ponad osiemdziesiąt dwa procent bodajże w tej chwili, ona będzie jeszcze ważna przez około dwa dni, więc pospieszcie się. Już od pewnego czasu działa i jeszcze przez dobre dwa, maksymalnie trzy dni, ale chyba tylko dwa, będzie, będzie ważna, będzie można z niej, z niej skorzystać. Także zerknijcie, wszystkie informacje macie w opisie filmu. Ja Wam już dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!